Hej, hej, witajcie ponownie. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam w jak najprostszy i jak najbardziej zrozumiały sposób mechanizm siły ssącej transpiracji. Zaczynajmy. Transpiracja to parowanie wody z powierzchni rośliny. Transpiracja u roślin to jak pocenie się u zwierząt. Dlaczego właściwie roślina transpiruje? Główny powód to pobranie z gleby wody z rozpuszczonymi w niej solami mineralnymi. To tak jak Ty pijesz wodę mineralną, gdy się spocisz. Aby jak najlepiej zrozumieć przebieg transpiracji, wyobraź sobie, że roślina chce pobrać wodę z gleby. To tak jak Ty chcesz napić się wody z dna szklanki za pomocą słomki. Żeby to osiągnąć, chwytasz słomkę w usta i ciągniesz wodę, wytwarzając podciśnienie. Podobnie zachowuje się roślina, zasysając wodę z solami mineralnymi z gleby. Tylko co zastępuje ciągnące wodę usta? Właśnie transpiracja. Gdy woda paruje z rośliny, zawartość wody w powietrzu nad rośliną wzrasta, a wewnątrz rośliny maleje. Żeby uzupełnić wodę wewnątrz rośliny, zaczyna napływać ona z gleby. Pamiętaj, że siła ssąca transpiracji jest procesem biernym, a przyroda zachowuje się jak Robin Hood. Zabiera bogatym i oddaje biednym. Transport w sposób naturalny, niewymuszony, zachodzi zgodnie z gradientem, czyli różnicą stężeń. Transpiracja zachodzi więc dzięki różnicy zawartości wody w glebie, wewnątrz rośliny i powietrzu atmosferycznym. Tę zawartość wody w określonej przestrzeni określamy jako potencjał wody. Gdzie potencjał wody musi być najwyższy, żeby woda mogła zostać pobrana z gleby? W glebie. A gdzie najniższy? W powietrzu. Oto przykład. Siła ssąca transpiracji pozwala na transport wody z miejsca, gdzie jest jej najwięcej, czyli z gleby, do miejsca, gdzie jest jej najmniej, czyli do powietrza atmosferycznego. Dzięki, że obejrzeliście film do końca. Mam nadzieję, że rozwiał wszelkie wątpliwości i wzbogacił Waszą wiedzę, a mechanizm działania siły ssącej transpiracji nigdy nie będzie już trudny. Do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Zorganizuj naukę biologii. Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i koniecznie zasubskrybuj kanał, aby żadna kolejna lekcja Ci nie uciekła. Zajrzyj też na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz liczne mnemotechniki i wiele wiedzy biologicznej do matury. Cześć!